Witam, mam na imię Cindy i będę prowadziła najnowszy program News L P S. To będzie zamiast wiadomostek od Diny, bo Dina się wycofała. Mam dzisiaj do przekazania Wam bardzo fajną <clears throat> nowinkę. Dobra, muszę wyjść ze studia, żeby ją Wam pokazać oczywiście. <clears throat> Jakby co, tak jak mówiłam na początku, mam na imię Cindy, a moje nazwisko to Emu. Jestem strusiem, który pokonał bieg na tysiąc metrów w ciągu dwóch minut i piętnastu setnych. Dobra, idę. Jestem <clears throat> w tak zwanej komputerowni, dlatego że tu jest komputer. I przy okazji jestem na biurku, na którym stoi oczywiście komputer. Dlatego jest to nazywane komputerownią. No dobra, pokażę Wam bardzo fajną rzecz. A mianowicie najnowszą ulotkę Little Pet Shop. To jest bardzo dobra ulotka. Tylko szkoda, że nie mam, nie, nie na niej. Ale dobra, oszczędzę tych smutków i pokażę Wam najnowsze L P S-y. Myszkę. Jaki ładny chomiczek. Następna myszka i oposik. On jest bardzo słodki. Mi się bardzo on podoba. Ale niestety nie jest jeszcze sprzedawany na Allegro. Ach, piękny. Dobra. <clears throat> Tuż pod nim jest latająca wiewiórka. O, pancernik. Kolejny chomik. I wiewióra. Przejdźmy do następnej grupy. Tukan, papuga, flaming, paw i dwa ptaszki. Na pewno widzieliście takie zestawy. Na Allegro jest tukan. Dobra, przejdźmy do następnej. O, kot, następny kot, następny kot, następny i następny. O, jeszcze tego nie pokazałam. Następna grupa. Żółwi. O, Seba.
Żółw, żabka, następny żółw, krabik. Oczywiście z pocztówek. No i pajączek. Następny. Ta grupa mi się najbardziej podoba. Ptaszek, kaczuszka i krokodyl. To jest Mileks. Kipcio nawet jest, tylko go na razie jeszcze nie mamy. I łabądek, jaki on ładny. O, mors. I konik morski. Oczywiście też z pocztówek. Następna. O, może ta ała u góry. Lew. O, panda. Miś. Krówka. Sarenka. Owieczka. O! Taką miałam na naklejce. No wiecie, jak byłam odpakowywana, to Natalia na pewno nakręciła z tym filmik i miałam taką naklejkę. I wielbłądzik. Jaki on słodki. Miś. Świnka. I kangurek. On był tuż za mną w biegach na tysiąc metrów. <laughs> Dobra. To teraz pokażę wam <clears throat> króliki. O. A teraz następna część. O, Tobi, to jest mistrz, mistrz kuchni. Następny pies. Następny. O. O, tu jest w edycji specjalnej. Tylko dziwne, że on ma różowy ogon. Takiego widzieliśmy w sklepie. A to są bliźniaki z centrum adopcyjnego. O, sznaucerek. Też z edycji specjalnej. No i pies. O, i ten jest poszukiwany. Oczywiście w sklepach, bo <clears throat> chciałby przy, przyjechać do L P S. Eee, liczę. Poczekajcie, Petrolandu, o właśnie. A w ogóle jest fajny. Dobra, odwrócamy na następną stronę. Tu zwierzaki z pocztówek. <clears throat> Nowe niespodzianki V I P. Tu jest o naklejkach. O, taką mieliśmy, tylko wymieniliśmy na słonia. O, subcio. Taką też mieliśmy, takiej nie mieliśmy. Wielbłądzik. O, jeszcze tu łabędź. Tu są elektroniczne zwierzątka, zestawy tematyczne, centrum adopcyjne.
Monopoly L P S, <clears throat> Dekopetsy, a to jakaś nowa gra, tylko nie wiem jaka. No i gra na wideo. I to chyba wszystko już z News L P S. Żegnajcie i oglądajcie naszą telewizję nowej generacji Świat L P S. Bye bye.